No, to taka śmiesznie, bo gumki mam po obu stronach i było nudno. Siema tybijskie świry. Nie wiem, pierwsze jedzenie, gościu. Tutaj mamy jajecznicę z tam trochę awokado i w sumie przemieszane awokado. Well. Well, well, well. Jest spoko, tylko że czuję tak, jak mi zachodzi tak jakby pomiędzy zamki wszędzie. To jest niefajne trochę uczucie. Haczyki, co mam od strony wewnętrznej, też trochę mi przeszkadzają w manewrach językowych. A nie wiem, zobaczymy. No nie ma tragedii na razie. No, drugi dzień, a już mi łatwiej się zakładało w sumie te śmieszne gumeczki, już zajęło mi to w sumie do 2 minut maksymalnie mi to zajęło, gdzie wczoraj no nie było fajnie. No i w miarę spoko było. Co jedzenie, a tak średnio na razie. A jajecznicę sobie zjadłem. Na razie teraz nic nie planuję takiego bardziej o twardszej strukturze. I może jakieś soki, może przez słomkę czy coś takiego.